Modlitwa o uzdrowienie i pociechę. Miłosierny Ojcze, patrzysz na nas z niebios, pełen miłości i współczucia. Wysłuchaj naszej modlitwy o uzdrowienie i pociechę dla wszystkich, którzy cierpią z powodu choroby, bólu fizycznego czy traumy emocjonalnej. Dotknij ich, Panie, swoją zbawczą mocą i uzdrów każdą ranę. Niech Twoje pocieszenie otuli ich serca i daj im nadzieję na lepsze jutro. Prosimy Cię, abyś obdarzył ich siłą i wytrwałością w drodze do zdrowia. Niech poznają Twoje miłosierdzie i doświadczają Twojej obecności, która daje im pokój. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Uzdrowiciela, modlimy się. Amen.